Inicjatywa katolicka kropka p l, program OtoNadchodzi, a ze mną Konrad Jurga.
I uśmiechnięty, tak, uśmiechnięty Mateusz Zapart, jak zawsze. Witamy serdecznie. Szczęść Boże!
Kondziu, rozmawialiśmy przed odcinkiem o rodzicielstwie, o małżeństwie, a tak naprawdę o tym, jak Bóg stworzył małżeństwo. Ty znasz jakieś takie fajne porównanie, coś mówiłeś o kamieniach. Możesz przytoczyć?
Kamienie to opowiadasz o kamieniach najlepiej ty, natomiast w kontekście małżeństwa mówiliśmy o egoizmie, nie? Czyli to jest dobra droga do wyzbycia się egoizmu.
Tak.
Możesz powiedzieć o kamieniach? Bo ja tą historię słyszałem od ciebie, a nie ty ode mnie.
<laughs> I wyszło szydło z worka. Tak, słyszałem o tym, że właśnie małżeństwo jest jak dwa kamienie, kon, z, bardzo takie nieobłe, tylko ka kanciaste, to właśnie to jest to słowo, w jednym worku i to małżeństwo to jest takie potrząsanie tym workiem, ścieramy się z tą drugą osobą, ale wychodzą takie piękne kamyczki, takie jak król Dawid
Tak, kanciate, ostre. Tak jest. A więc, a więc to jest dobra droga, małżeństwo to dobra droga, ale jak mówimy już o drodze, to jesteśmy na drodze do wydarzeń.
Goliata rozwalił. No.
Przed nami jest kilka wydarzeń. Skupmy się na tym i posłuchajcie, co mamy dla Was przygotowane.
Tak jest, zapraszamy.
Od piątego do siódmego września rekolekcje dla kobiet w Skrzatuszu, Sanktuarium Skrzatusz. Temat to miłość usuwa lęk. Jak to jest z miłością, Mateusz? Kochasz kogoś?
No kocham, kocham swoją babę, e, czyli małżonkę jak najbardziej i z chęcią bym wysłał ją na takie rekolekcje, bo jest potrzeba takich wydarzeń skierowanych tylko dla mężczyzn, tylko dla kobiet, żeby tutaj w jedności móc się rozwijać.
Tak, z pogłębieniem własnej tożsamości. Tak naprawdę zapraszamy wszystkich zainteresowanych, ale mężowie też mogą kupić wyjazd, czy za, zagwarantować wyjazd dla swojej żony w takich rekolekcjach.
Mm, to jest świetny prezent w ogóle.
Prawda? Super, zapraszamy.
Od szóstego do czternastego września zapraszamy Was na ośmiodniowe rekolekcje organizowane przez księży jezuitów w Czechowice-Dziedzice. Ciekawe miejsce, nie?
Czechowice Dziedzice kojarzę przede wszystkim z fabryką zapałek, ponieważ kiedyś zbierałem różnego rodzaju pudełeczka od zapałek, ale my mówimy o domu rekolekcyjnym świętego Józefa, tak?
Dokładnie tak. I
Ignacjańskie pogłębione rekolekcje?
pogłębione, czyli jeśli rozkochaliście się już w fundamentach e, duchowości ignacjańskiej, to organizatorzy zapraszają Was aż na osiem dni pogłębienia tego tematu.
Od dziewiątego do dziesiątego września, tym razem w Łodzi, zapraszamy Was serdecznie na warsztaty z medytacji chrześcijańskiej. Byłeś na takiej medytacji kiedyś? Słyszałeś?
Słyszałem, bo prowadzi to Daniel Wojda, ten od Pogłębiarki. On mocno przybliża też w internecie temat medytacji chrześcijańskiej, a tam...
A jak tobie się kojarzy medytacja? Bo medytacja często, wiesz, no mi przynajmniej kojarzyła się bardziej z, właśnie z kulturą wschodu niż z, z, niż z naszą medytacją chrześcijańską.
Tak, tak, dokładnie tak. Ale to jest właśnie piękne, bo właśnie medytacja wymaga od ciebie zatrzymania się w chwili. I właśnie w ciszy możemy spotkać jeszcze bliżej Boga.
Tak, czyli chcesz wyciszyć się, odpocząć, dać przestrzeń dla ciała, ale także dla ducha. Zapraszamy serdecznie do Łodzi od dziewiątego do dziesiątego września.
Od jedenastego do czternastego września zapraszamy Was na dwunasty Zjazd Gnieźnieński. Dokładnie tak, odwaga pokoju.
Chrześcijanie razem, bo chrześcijanin to odważny człowiek, ale pełny pokoju w sercu.
siedemdziesiąt warsztatów tematycznych o aspektach pokoju, tysiąc uczestników, grube wydarzenie. Serdecznie zapraszamy.
Od dwunastego do czternastego września rekolekcje dla zawierzonych. Są to rekolekcje poświęcone w duchu zawierzenia Maryi Niepokalanej tak naprawdę, bo wspominamy tutaj również świętego ojca Maksymilia, Maksymiliana Maria Kolbego, który wspominał o tym, że droga jest bardzo istotna właśnie wraz z Niepokalaną. Gdzie?
A kto, kto prowadzi?
Prowadzi to ojciec Hieronim Jopek.
O, super, super.
Tak, w Skrzatuszu jest to sanktuarium. Zapraszamy serdecznie Was do odwiedzin.
Podajcie. A więc, kochani, podsumujmy sobie to wszystko. Pierwsze wydarzenie.
Od piątego do siódmego września rekolekcje dla kobiet Skrzatusz.
Od szóstego do czternastego września ośmiodniowe rekolekcje ćwiczeń duchowych świętego Ignacego.
Od dziewiątego do dziesiątego września warsztaty medytacji chrześcijańskiej w Łodzi.
Od jedenastego do czternastego września dwunasty Zjazd Gnieźnieński Odwaga Pokoju.
I od dwunastego do czternastego września mamy rekolekcje dla zawierzonych również w Skrzatuszu.
Zapraszamy!
Inicjatywa katolicka kropka p l, program OtoNadchodzi. Tak jak zawsze Mateusz wspomina i za nami, i przed nami newsy. I co mamy jeszcze do powiedzenia?
Ale to się śmieję, że zawsze wspominam, a ostatnie odcinki cały czas to ty wspominasz, że ja wspominam i to jest śmieszne.
A, no właśnie.
Kochani, słuchajcie, do wrzesień poślijcie dzieciaki do szkoły, a siebie na te wszystkie piękne wydarzenia w całej Polsce.